Siemanko, z tej strony Simi, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 20. W momencie nagrywania mamy 8 stycznia, godzina 19. I właśnie skończyłem ujeżdżać ostatniego z koni. Także to się między odcinkami zadziało. Już mam ponad 76 godzin na save'ie. I finanse też wam mogę pokazać. 100 tysięcy w niedzielę za sprzedane zwierzęta. No a w sumie konie mają 20% dopiero <laughs> sprawności. Te 22, te po 20. Także jeszcze troszkę. No i koniom w sumie niczego nie brakuje. Świniom w sumie tam już po troszku trzeba będzie <laughs> dowozić wszystkiego. 94 już mam. Owce. No około 1/3 mogę tam tych świń zabrać. U owiec trawa siano. 3000. No i u krów troszkę biedniej. <laughs> U koni to jednak jest idealnie. No i generalnie jest jaśniutko. Dobra, jest ok. Tak, fajnie po prawej stronie widać. Ładnie pokos cały. Tu można zatrudnić pracownika do tej trawy. No i niedługo trzeba będzie to siano zbierać. Ten koń nie, tu zaraz też będzie trzeba. A, ten jeszcze nie jest pełny. Myślałem, że już dopełni go ten John Deere. A jednak nie. No generalnie tu pole numer 13 już zostało zebrane całe z rzepaku. Także jest około 60 tysięcy, może nie całe nawet. Jeszcze troszkę do przodu, dobra. No i tym też zjeżdżamy. Około 60 parę tysięcy będzie. Bo tu jeszcze trzeba będzie... Trzeba będzie jeszcze opróżnić tego fendta. Zaraz tu przyjadę sobie kultywatorem. No i będziemy się dzisiaj zajmować głównie zbiorem tamtej kukurydzy, tam za tymi drzewami. Za drogą. Tu JCB.
A, to ten, tak się zastanawiam. Gdzie ja się tepnąłem? A, i tu już jest pełno, okej. Dobra, w takim razie ten tu sobie ładnie kosi. A, nie ten. Nie ten. Nie ten. Ten. <laughs> To było śmieszne. Tym sobie jeszcze dopełnimy z tamtego, bo to jest największa naczepa ogólnie. Także tą chciałbym właśnie w pierwszej kolejności wykorzystać właśnie do zbioru tej kukurydzy na sieczkę. Także już tu sobie planuję to wszystko. No i jest ten Deutz-Fahr. W sumie chciałem sobie jeszcze kupić traktor, ale braknie mi pieniędzy na to. Także na początek tu już jest pełno słomy, więc tym zjedziemy sobie jeszcze w miarę jak mam czas. Ok. No i tutaj właśnie pole już na mnie czeka. Tymczasem jeszcze zaraz puścimy kultywator, zjedziemy tymi kombajnami. No te kombajny na razie zostawię sobie, może będę sobie zbierał poza odcinkami, ale teraz nawet nie będę ich puszczał, bo zajmę się czym innym. Ok, cyk, cyk. To jest masakra z tymi maszynami. Jeszcze muszę owce nakarmić w międzyczasie. Też pod odcinkiem zrobię sobie. Tak samo jak pewnie prasowanie tego siana znowu. Czemu to się nie sypie? Miało się sypać. Dobra. Więc to odczepiamy. A ja sobie muszę podczepić. Wyrobi się tu ładnie, wyrobi się tu ładnie. Ten kultywator zielony, który tu stoi obok. Ups. To się troszeczkę ciasno zrobiło. Kultywator. Siewnik do kukurydzy, buraków i tak dalej. Tu siewnik ten największy. Ten też jest zresztą największy do kukurydzy, buraków. 12 metrów, ten ma 15. Chyba jakoś tak.
Chyba jakoś tak ustawimy się i zobaczymy na szybko. No to jest ten i ten. Ten do kukurydzy i innych rzeczy, bawełny. 12 metrów, ten 15. Okej. Troszeczkę <laughs> brakuje miejsca, żeby to się minąć ze wszystkimi. Także to za chwilkę, to za chwilkę. Najpierw zjedziemy sobie tym. No i już w sumie zaczniemy kosić tą kukurydzę. Bo taki jest właśnie plan dzisiejszego odcinka. Także sobie kupię od razu kombajn. 515 tysięcy. Największy. Wcześniej tym robiłem, ale to jest masakra. 515. Odpowiedni header. No i odpowiedni header za żniwiarka. 120 tysięcy. Cyk, no i mam niecałe 200. Dokładnie, aż przywaliłem z wrażenia płot. No i 635 tysięcy za nowe maszyny. Jak to wygląda łowiec? Bardzo tragicznie. No, 2300. Myślę, że te dwa odcinki jeszcze nagram i potem będzie można je nakarmić. Czy to się zmieszczę, żeby to wysypać? Oj, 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 oj. <laughs> Ciasno. Ale w miarę jest ok. W miarę jest ok. Dobra, teraz tym zjedźmy sobie kawałeczek. Powinienem to rozpiąć, ale co tam. Dobra, to na razie tyle. Ten sobie ładnie kosi. Ten za chwilkę, to za chwilkę. Tego też za chwilkę wysypiemy. No, tu jest 14 500. Tu jest 56 chyba. No to 70 tysięcy. Z tego ładnie, ładnie. No dobra, czy ja mam miniaturki do poprzednich odcinków? Się zastanawiam. Chyba tak, bo poprzedni to był zbiór na dwa kombajny tego rzepaku. Tam jeszcze jakieś inne prace w międzyczasie, ale to była główna rzecz, którą chciałem się w tym odcinku zająć. Zostaw siewnik, zostaw siewnik. Dobra, udało się go nie przestawić. Tu już słomy nie ma. To jest prawie pełno, sporo tej słomy. Zużywają.
Czy teraz się ładnie rozepnie? Tak. Okej, więc to za chwilkę, tymczasem sobie podepnijmy to. Ciekawy jestem właśnie, czy się da podpiąć. Czy będą się jechać obok. Bo jeśli będą się jechać obok, no to zrobię mniej niż planowałem. <laughs> Ale się coś da podpiąć, tylko da się, spokojnie. No to spoko. No to spoko. Tak czułem, że będzie można. Ogólnie ciekawostką jest to, że w te naczepy można sieczkę normalnie ładować. W którą stronę jechać? Tak, jest dłuższe pole, dobra. W wersji komputerowej nie można tego robić. Można robić tutaj. To jest ciekawostka. Że puścimy go tutaj. Potem ja się oczywiście też tym zajmę. Ale najpierw ogarnijmy te podstawowe rzeczy. Niech tu pracownik sobie porobi. Rozkłada wszystko i już to zbiera. No fajnie, że można sobie te duże naczepy ładować. No bo tak, no bo, no tak, no bo <laughs> tak, no to pewnie by była ta krampa 49 tysięcy największa. A tak, no to elegancko. To nie będzie chyba sypało za dużo, bo nie było nawożone. Ale następny raz już planuję właśnie, żeby to wszystko nawieść. No, nie jest nawiezione. Dobra, to za chwilkę, to za chwilkę, to za chwilkę, to też za chwilkę, to też za chwilkę, to za chwilkę, to za chwilkę, to puśćmy. Tutaj, a później też sadzarkę. Za nim. Ok. I to jest metrów chyba tutaj, cyk, cyk. A, tu jest ten. 8 metrów. 400 koni on ma? To sporo. To case ma 280. Myślałem, że ma więcej. No dobra, a siewnik? Siewnik. Czy też sadzarka? Nie, no siewnik chyba. Ma 300, więc ten mógłby ciągać na przykład ten JCB. 235. Myślę, że tak.
No, nie za dużo to będzie tej kukurydzy z tego. Albo ta naczepa taka duża. No, aczkolwiek też za tą sieczkę nie będzie za dużo pieniędzy. A wypchnę to, żeby był spokój już. Teraz będę odcinki nagrywał. Potem się czymś zajmę, żeby już nie. Elegancko. Dobra, dobra. Teraz tym zjedźmy, wyładujmy. Myślę, że będę właśnie woził tymi dwoma białymi, dużymi. Na zmianę. Tamta 60 tysięcy i ta 56,5. O, około. Czyli tam 3,5 tysiąca około litrów mniej, to jest nieduża różnica. Przy czym myślę, że będzie nie za dużo z tego pola. Ale też sporo się zajdzie z tym polem. Myślę, że na tych dwóch odcinkach będę się tym głównie zajmował. No bo w sumie od początku gry do tego dążyłem. Także fajnie, że rzeczywiście się udało to teraz zrealizować. Chociaż powiem szczerze, że zarobki na kukurydzę, na sieczkę nie są jakoś za duże. Trochę szkoda, ale cóż. W Farmingu 15 było idealnie, także też sobie właśnie powróciłem po dłuższym czasie do tej gry. Też Psiółka ostatnio grała na swoim kanale po Sylwestrze, Farminga 15. Także też zapraszam do subowania kanału, bo czasami się pojawiają live'iki. Invicta przez V i 2i. Dobra, wysypuję się. Pod odcinkami na przykład z Minecrafta można znaleźć link do jej kanału. Pod dwoma z Farminga też był. Tam, gdzie ona właśnie występowała. 33, 4 jakoś. Też można znaleźć. I link do jej kanału. Jakby ktoś był zainteresowany. Czy to jakoś się zmieszczę? Jakoś się zmieszczę, aczkolwiek nie wiem, czy chcę teraz tutaj puszczać tego pracownika. Na razie chyba nie. Na razie chyba nie, zajmę się innymi rzeczami. Chociaż tak naprawdę krampa będzie wolna. A to niech robi. Jak krampa będzie wolna, to na razie stoi. John Deere na razie zjedziemy. John Deere sobie odpocznie, bo on już pracuje, kurczę, ponad 20 dni. Ile czasu go mam? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, ile mam John Deere'a. Fendt jest najnowszym nabytkiem, jeśli chodzi o kombajny, a zobaczymy, ile mam Fendta czasu. No ale kurczę, między Fendtem a John Deere'em to jest, powiem szczerze, spora. O, 3 się naładowało, ok.
Troszeczkę mi to zaoszczędzi czasu, ale generalnie się ładują dwa. Więc właśnie przez lagi. Przez lagi jest więcej. Tu się 12 tysięcy doda. No, może nawet będzie pełno. A jeśli chodzi o... Tu jest John Deere. Ten i ten. 64 dni, proszę bardzo. Fendt jest 120 dni. To jest chyba od początku, nie? Od kiedy gram. Co to jest? A, to jest do koni. 91 dni już. Nieźle. Dużych siewnik od 15 dni. To od 0 dni nawet. Kronka, Deutz-Fahr od 5 dni. Samochód od 409 dni. To już po owcach. No sporo, powiem szczerze, to leci. Czyli ponad 120 dni już to mam na tym save'ie. Najstarsze maszyny. A jeśli chodzi o godziny, to 77. Także no widać mniej więcej, ile czasu trwa doba. Dobra, zjeżdżamy tym. Tylko sobie odstawimy. <laughs> Nawet wiatr nie ma żadnej, żeby odstawić, ale niech sobie trochę pokosi fendt, a ten niech odpocznie. No i za chwilę też puścimy. A, w sumie nie będę miał ciągnika do tej krampy. Bo John Deere JCB idzie do przecież siewnika. No to trudno. Najwyżej fendtem się podjedzie. Dobra, krampę. <laughs> Jaką krampę? Myślę o czym innym, a mówię o czym innym. Ten kombajn John Deere'a sobie odstawimy tu, gdzieś. W porządeczku. To tak przy supie myślę, że jest ok. Niech sobie odpocznie, bo pracował kurczę ile dni? Mówiłem już. Pracował, pracował dni... Ponad 60. 64. Czyli połowę mojej obecności tutaj. Przydałoby się już to siano zebrać, ale w sumie na razie jeszcze. Owce nie umierają, 2000 mają. No krów też trzeba będzie dosypać. Ale to w międzyczasie sobie zrobię poza odcinkami, myślę. Myślę, że poza odcinkami trochę jestem nastawiony sceptycznie do nagrywania tak teraz odcinków, gdzie robię to samo w koło, bo troszeczkę to może nudzić. Być może jeszcze do oglądania tego mój monolog was może trzymać. Ale generalnie czynności się powtarzają, tak jak teraz kukurydza jest w sumie nowością, wcześniej świnie. Oj, ciężko ma ten.
Ten jak to zawraca. Właśnie, nie zobaczyłem, jak on zawraca. Ma połowę prawie po przejechaniu w tą i z powrotem? Raz, dwa. Czy on przejechał w tą i z powrotem? Czy w tą i z powrotem i w tą i z powrotem? On przejechał dwa razy czy cztery? Chyba dwa. Dziwnie, <laughs> troszeczkę. Chyba dwa. Jakoś tak ciężko mi to. Ciężko mi to. Ciężko mi to określić. Dobra, puścimy w takim razie do tego kultywatora Deutz-Fahra. Z wywrotkami będzie jeździł Fendt, a siał będzie case od tego kultywatora. Także też się przy okazji znajdzie się przy okazji pojazd do wywrotki Krampe. No i ciekawe jak z tym, z tą wywrotką, jak z tym wózkiem jakby odczepię. No, czyli w trakcie jazdy jak się odczepia, to chyba jest... To mogę sobie wziąć po drodze, a nie, miałem wywrotkę. Ten pokosi, ten za chwilkę, ten już to wyładował wszystko. Ten proszę odjechać. Proszę. Czy ja to muszę złożyć do odczepienia, naprawdę? <laughs> Nie wiem, masakra. Dobra, to jeszcze jeden pasek i będzie pełny, także się streszczamy. Ten powinien tu ogarnąć. Chyba. Robi się przy okazji ciemno. O, ogarnie jest mniej więcej. Tak samo, też nie bierze całej szerokości. Tak tu nie bierze jakby troszeczkę szerzej. Ten za chwilkę, ten za chwilkę, jeszcze na szybko. Może mi się uda ten siewnik tutaj puścić. Siewnik ma sobie 12 metrów, a kultywator 8, więc jest 50% o połowę większy. Więc jak ten przejeżdża 3 razy, to siewnikowi wystarczy 2 razy, żeby go dogonić, żeby zrobić taką samą szerokość. Więc go pewnie dogoni. No i 140 tysięcy, kurczę. Na co ja wydałem?
900 tysięcy, przecież miałem 1 100 000. To mnie dupnął. Czerwony dupnął czerwonego. Oba szybkie. Nie wiem. Co się stało z 900... Co? Co ja zrobiłem 900... Z kwotą 900 tysięcy. <laughs> Tak jest. 23 minuty odcinka już? I ledwo jedna przyczepa się zebrała. To powiem szczerze, że jest masakra z tym zbiorem. Ile to będzie trwało godzin? Dużo. Czemu ten siewnik tak słabo? No i wjechałem na obornik. Koła do mycia. Aj, daj spokój. Czy do prostowania? Co tam do mycia? Brudne to brudne. Jeszcze tu w JCB wycofałem. Ech. <laughs> Masakra. Teraz powiem szczerze, że już nie mam frajdy z zbierania takich małych polach. One nie są takie małe strasznie. Aczkolwiek no w porównaniu do 12, 13, to taka dwójka to jest mała, nie? Dobra, to ustawiamy na kukurydzę. No i lecimy z kolejnym polem. Myślę, że do trzech pól zbierzemy tą kukurydzę. No, ten siewnik tutaj to jest, kurczę. Dobra, kukurydza. Ten tu już jest. Odpiął wszystko ładnie. Ja już muszę kończyć odcinek. Ciekawe, czy kombajn przyjdzie tam sam. Dobra, podjeżdżam, robimy zdjęcie i kończymy. A wjedziemy do następnego odcinku już. Tylko dylemacik, czy zdjęcie zrobić tego, czy tamtego. <laughs> Bo już jest plan na dwa zdjęcia. Oczywiście. A myślę, że tamtego. Dobra, w takim razie dzięki serdeczne za obejrzenie. Pojedziemy z tym do biogazowni już w następnym odcinku, także do następnego, trzymajcie się. Jeśli się podobało, łapeczka w górę. No i papa.
A ładnie się oczepia w trakcie jazdy z wózkiem. To akurat spoko. Cześć, cześć.